Witajcie, z tej strony Kacijo, a dzisiaj zajmiemy się dwoma najświeższymi premierami, chyba najgorętszych premier, jeśli chodzi o gry samochodowe, a dokładniej o arcade'owe ścigałki. Mianowicie pogadamy sobie o nowym Test Drive oraz nowej części Forzy Horizon. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam na materiał. Gracze jeszcze przed premierą piątej części Forzy Horizon typowali, że tym razem Festiwal Horizon zabierze nas do Japonii. I cóż, brzmi to bardzo przekonująco, bo tak, mielibyśmy tam spore polepko do pokazania japońskiej motoryzacji, tamtejszej fauny i flory, no i przede wszystkim pozwoliłaby jeszcze bardziej ukazać to, jak bardzo impreza Horizon jest globalna. No ale cóż, wybór padł na Meksyk. Ale jeśli chodzi o Azję, to miłośnicy arcade'owego ścigania mogą odnaleźć się teraz w najnowszej odsłonie serii Test Drive. Wprawdzie nie zabiera ona nas do Japonii, jednakże zabierze nas w podróż do Chin, a dokładniej do Hongkongu. I tutaj należałoby pochwalić odwagę twórców gry Test Drive z tego względu, że ich ostatnia gra, sygnowana tą nazwą, wyszła dziesięć lat temu i zabierała nas na Hawaje, tak jak jej poprzedniczka. A zatem skok w Hongkong jest po części skokiem w nieznane i bardzo odważną decyzją twórców. Jednakże jest to decyzja, która może ich ozłocić, bo jeżeli mówimy o grach wyścigowych, to Chiny są niemalże dziewiczym lądem, a co za tym idzie, będzie to niezwykle ciekawe dla graczy pozwiedzać tamtejsze drogi. Co więcej, należy pamiętać, że to, czym Test Drive wyróżniał się na tle swoich rywali, to simsowe elementy, które pozwalały nam na wybór naszego mieszkania, ubioru naszej postaci, czy zwyczajnie w świecie tego, na którą z hawajskich wysp polecimy sobie upalać nasze obrzydliwie drogie samochody. I pokładam głęboką nadzieję w tym, że twórcy będą pamiętać, że to to właśnie wyróżniało serię na tle innych i zaimplementują w jakiś ciekawy sposób rozwiązania tyczące się naszej postaci poza samym prowadzeniem samochodu. Co więcej, mam też nadzieję, że zrobią to w nieco mniej denerwujący sposób niż Forza. No ale przejdźmy do samej gry. Twórcy obiecują nam tutaj mnogość tras i lokacji, w które zabierze nas gra, jak i mnogość samochodów, którymi będziemy to robić. Jeśli chodzi o fabułę, to póki co zdaje się ona być dość prosta. Mamy dwa klany, które rywalizują ze sobą w wyścigach i do jednego z nich będzie należał nasz gracz. Prawdopodobnie zostanie to podsycone fabularnie o jakieś pochodzenia tych klanów i konflikty interesów, których póki co niestety nie znamy. Jeśli chodzi o fabułę, to mam jedynie nadzieję, że te klany zostaną potraktowane przez twórców poważnie i nie będziemy mieli do czynienia z ekipami takimi jak Zablokowany Drążek.
Jesteśmy ostatnim bastionem oporu przeciwko tyranii korporacji. Jesteśmy bojownikami o wolność ery dezinformacji. Jesteśmy zablokowanym drążkiem.
Dobry plan.
Tak, wiem, w tym przypadku to akurat bardziej wina tłumaczy, niżeli stricte twórców gry, no ale przyznacie mi rację, że w Need for Speed Payback fabuła to jeden ze słabszych elementów, a jeśli chodzi o postacie, to były one zwyczajnie w świecie irytujące. Także mam nadzieję, że Test Drive nie popełni tego błędu i patrząc na ich obecny dobytek, wydaje mi się, że tak właśnie będzie, bo jeśli przypomnimy sobie starsze test drive'y, to wiemy, że fabuła tam nie była najważniejszym elementem, jeżeli nie po prostu jakimś naprawdę drobnym tłem, który rozrysował nam to, dlaczego w zasadzie ścigamy się na tych egzotycznych wyspach i skąd te drogie samochody. Osobiście uważam, że fabułę akurat może uratować to, że gra jest P G osiemnaście i jeśli twórcy będą chcieli stworzyć taką historię niejako dla dorosłych, to unikną tutaj wrzucania celowo cool tekścików dla młodzieży. Wiesz, o co chodzi, mordeczko?
Będę za momencik. Narka lasencja!
How do you do, fellow kids?
I tutaj wrócę na chwilę do tego Simsowego ujęcia grania w grę samochodową, o której mówiłem przy wspominaniu tych części, które działy się na Hawajach, ponieważ tutaj jest taki jeden element, który mógłby stanowić ukłon do tego typu mechanik, jeśli przypatrzymy się na te różne kluczyki od samochodów. Tak, wiem, to nic konkretnego i możliwe, że to tylko taki feature, który został umieszczony w trailerze, ale mimo wszystko ciekawe byłoby dla mnie zobaczyć grę samochodową, w której w jakimś tam stopniu kolekcjonujemy te kluczyki do naszych furek i gdzieś możemy je sobie ustawić. I myślę, że tu może właśnie być coś takiego. No ale wiem, to tylko mały detal, który może wplotą, a może nie twórcy, a my przejdźmy dalej. Co więcej, oglądając trailer tej gry, czułem się niejako bardziej, jakbym oglądał zapowiedź kolejnego filmu z serii James Bond, aniżeli trailera gry wyścigowej. A to z tego względu, że pojawia się nam tutaj kasyno, jakaś czarna walizka z niewiadomą zawartością oraz on, Aston Martin D B jedenaście, który był przecież samochodem Bonda. I tak, wiem, w filmie James Bond jeździł Astonem Martinem D B dziesięć, jednakże model D B jedenaście poza kosmetycznymi różnicami praktycznie się od niego nie różni, dlatego pozwoliłem sobie na taki skrót myślowy. A my lecimy dalej z materiałem. Co więcej, kolejny brytyjski akcent w postaci Range Rovera obok, w dodatku złotego, także przepych mocno, jak to w Test Drive'ie zawsze było. I tu, podobnie jak przy kluczykach, jestem ciekaw, czy gra zrobi z tego jakiś pożytek, czy będzie to miało znaczenie bardziej fabularne, no bo wyobraźcie sobie, w test drive'ach w przeszłości mogliśmy kupować domy, umeblowywać je i robić inne tego typu rzeczy, a co gdybyśmy w najnowszym test drive'ie mogli sobie pójść do kasyna i postawić nasze auto, bo czemu nie? Osobiście uważam, że to byłoby mega. A zatem słowem podsumowania, ja jestem mega nahypowany nowym test drive'em, bo kochałem te z przeszłości i widzę potencjał w nieznanym chińskim lądzie, jeśli chodzi o grę samochodową, ale też podchodzę z pewną dozą dystansu, no bo ten trailer nie pokazał nam wcale aż tak dużo, jakbym chciał, a premiera gry jest ustawiona dopiero na dwa tysiące dwudziesty drugi, także tak czy inaczej musimy czekać na kolejne informacje od twórców, które rzekomo mają się pojawić już wkrótce.
No cóż, ja z pewnością będę wyczekiwał. Tym bardziej, że nauczony doświadczeniem wiem, że Test Drive potrafi w dużą, otwartą, zróżnicowaną mapę. A jeżeli chodzi o dopracowaną, dużą, otwartą mapę, no to pora na grubą rybę. Panie i panowie, Forza Horizon pięć, czyli gra, której akcja będzie działa się w Meksyku, a mapa gry jest większa od tej z Test Drive'a oraz od tej z gry Forza Horizon cztery. A zatem jest tu sporo miejsca na dobry content. I muszę wam powiedzieć, że osobiście trochę boję się rozmiarów tej mapy, no bo okej, to będzie wypełniony contentem świat, a w samej grze będziemy mieli naprawdę ogromną liczbę samochodów i w tym wszystkim czasami gracz może czuć się przytłoczony wręcz ilością tego kontentu i szybciej się do tej gry zniechęci, bądź po prostu znudzi pałaszowaniem tego otwartego terenu, w którym nie wie, w co ma ręce włożyć. To po części problem, na który cierpiała trochę czwórka, bo tam aktywności mnożyły się jak grzyby po deszczu i autentycznie czasami ciężko było zdecydować, co faktycznie robimy.
Grzyby!
Dlatego też mam nadzieję, że w piątce Forza w jakimś stopniu będzie prowadzić gracza za rękę w taki sposób, aby w tym ogromnym świecie nie zgubiło się gdzieś poczucie progresji. Mimo to jestem pełen optymizmu do nowej mapy dziejącej się w Meksyku, nawet jeśli nie uświadczymy na niej zmiennych pór roku, bo sama w sobie mapa będzie dawała nam możliwość ścigania się na mega różnorodnej nawierzchni i możliwość zwiedzania naprawdę pięknych lokacji. Jeśli chodzi o widoki, to naprawdę twórcy się tu postarali, bo tak, pierwszy raz w historii serii mamy do czynienia z wulkanem, a dokładniej z wulkanem Grand Caldaro, który jest tym samym najwyższym miejscem w świecie Forzy w ogóle i będzie z niego widać naprawdę sporą część mapy, po której możemy sobie jeździć. I jeśli chodzi o tę część mapy, to żeby nadać jej jeszcze większego realizmu, twórcy przez dwadzieścia cztery godziny nagrywali niebo w Meksyku w jakości dwanaście ka tylko po to, żeby w grze wyglądało ono jak najbardziej realistycznie. A jeśli dołożymy do tego jeszcze ray tracing, który jest związany z tym, co dzieje się na niebie, mamy niemalże wrażenie bycia tam i czucia promieni słonecznych, które muskają karoserię naszego pojazdu. Jeśli chodzi o rozgrywkę, to można powiedzieć, że mamy do czynienia z ewolucją, a nie z rewolucją, gdyż sam festiwal Horizon, jak to zwykle, pozwoli nam brać udział w serii wyścigów, rajdów, rajdów przełajowych, które na pewno będą przedzielane przez wyścigi pokazowe, a do tego wraca lubiany tryb Eliminator, który teraz będzie odbywał się w meksykańskim miasteczku Guanajuato. Więc z pewnością będzie jeszcze bardziej kolorowo i Eliminator będzie sprawiać jeszcze więcej fanu z jazdy, mimo że już było z tym naprawdę dobrze. Co więcej, pojawi się kilka nowości, takich jak chociażby tryb piniata, w którym wraz z innymi graczami szukamy piniat i rozwalamy je po trasie tak, aby uzyskać jak największą ilość punktów, oraz tryb budowania własnych tras, który był już w czwórce, ale tutaj wydaje mi się, że został bardzo usprawniony, przynajmniej jeśli chodzi o to, co widziałem na trailerze.
Także pewnym jest, że najnowsza Forza będzie dobrze kultywować tradycję serii i będzie wypełniona świetnym kontentem. A na sam koniec chciałbym się jeszcze na chwilę skupić na aucie, które zostało twarzą tej części serii. Mianowicie jest nim Mercedes Project One, czyli auto, które jest wyposażone w jednostkę jeden przecinek sześć litra rodem z Formuły jeden, przez co w ogóle prace nad tym autem zaliczały dość duże opóźnienia, ale to mała dygresja. A to, co tutaj ważne, to to, że do naszych uszu dojdzie niesamowita symfonia mocy rodem z Formuły jeden. I jasne, te silniki nie brzmią aż tak pięknie jak V osiem z dawniejszych bolidów F jeden, ale mimo wszystko grając w Forzę i słysząc coś takiego, któż z nas nie zacytowałby sobie pod nosem pana Ziętarskiego?
Jak to gada?
Zresztą to auto jest mega ekscytujące, bo setkę robi w dwie przecinek dwie sekundy, do dwustu na godzinę rozpędza się w sześć sekund, a do trzystu w zaledwie jedenaście. A do tego jeśli dołożymy fakt, iż jest on arcydziełem inżynieryjnym, bo wsadzili do auta seryjnie produkowanego silnik rodem z Formuły jeden z systemami M G U K i M G U H, a do tego nastroszyli go tą piękną aerodynamiką, to mamy tutaj auto wręcz idealnie skrojone pod bycie wizytówką festiwalu Forzy. No przynajmniej takie jest moje zdanie. Jeśli chcecie się ze mną podzielić waszym, to koniecznie zapraszam was do sekcji komentarzy, w której możemy sobie pogadać o test drive'ie, jak i o Forzie. Dziękuję wam serdecznie za uwagę i do następnego.
Grzyby, grzyby.